Latanie fascynuje ludzkość od zarania dziejów. Tym razem w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich można sobie polatać, nawet nie wzbijając się w powietrze. Dzięki symulatorom oczywiście. Na początek wsiadam do kokpitu samolotu pasażerskiego. No i dobrze, i gdzie w ogóle lecimy?
Teraz lecimy na północ. Teraz latamy do góry nogami. Na całym świecie skoczkowie spadochronowi jeżdżą do tuneli aerodynamicznych. Jesteśmy w stanie rozpędzić powietrze do 320 aż na godzinę, co jest ewenementem na skalę światową. Dofinansowanie z Unii Europejskiej wykorzystaliśmy na część technologiczną tunelu. Dzięki temu stworzyliśmy najlepszy na świecie tunel aerodynamiczny.
To chyba jutro będzie o naszym przelocie we wszystkich gazetach.
Tak jest.
Skoro jesteśmy w samolocie, to ja idę po spadochron, kombinezon i spróbuję z niego wyskoczyć, czyli znowu zasymulować to w tunelu.
Dzień dobry, cześć, ja nazywam się Wojtek, będę twoim instruktorem. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, wyciągnij sobie wszystko z kieszeni, łańcuszki, bransoletki, ściągnij pierścionki, jeżeli nie masz niczego w kieszeniach.
Nie, żadnych sygnetów, nic.
Okej, zaczniemy od kombinezonu.
Dobrze, że wziąłem skarpety w kolorze kombinezonu. Ciężkie jest życie skoczka.
Pójdziemy na krótkie szkolenie, omówimy, jak będzie to wszystko wyglądało. Najważniejszym elementem całego latania jest relaks. Wskakuję w brzuch. Nie naciskamy, nie walczymy, swobodnie, płynnie, wszystko i powoli, ok? Dobra, zapraszam Cię za mną.
Kurde, nawet zatyczki nie umiem włożyć.
Wow.
Wywiało mi trochę hipsterską brodę, ale warto. Dzięki.
Dziękuję uprzejmie.
No, to polatałem i tym sposobem przyleciałem do Lublina, do miasta, w którym być może ktoś w końcu odciąży mnie w mojej pracy, bo tym razem odwiedzimy studentów, którzy mają swoją telewizję, swoje radio i ach, czego oni tam nie mają. To jest Paula, która jest operatorem, operatorką?
Operatorką.
Operatorką, tak żeby było wszystko zgodnie z parytetami. I Mateusz, który jest dziennikarzem, redaktorem.
Dziennikarzem, redaktorem też może być.
Bardzo mi miło.
Jesteśmy w studiu telewizyjnym Akademickiej Telewizji UMCS, dokładniej w inkubatorze medialno-artystycznym ACK Chatki Żaka.
W miejscu, w którym no, obrodziło sprzętem ewidentnie, czyli macie narzędzia do pracy wszelkie, które są wam potrzebne.
Tak, mamy narzędzia, mamy wielu chętnych studentów, którzy realizują swoje pasje dziennikarskie, operatorskie, montażowe, no ogólnie medialne można powiedzieć.
Jesteśmy w Radiu Centrum, którego pracownikiem jest Filip. Od ilu lat?
Od 6.
Przez te 6 lat chyba widziałeś na własne oczy rozwój i studia, i całej pracy.
Przenieśliśmy się tutaj do nowego studia, no i to już jest wyglądające całkowicie profesjonalnie. Stwarza bardzo dobre warunki do tego, żeby pracować, no nie trzeba się wieloma rzeczami martwić, tylko po prostu siadać za mikrofonem i robić swoje.
Jakbyś Maciek mógł jeszcze zbliżyć. O, fajnie.
Jesteśmy w reżyserce i studenci przygotowują się do realizacji telewizyjnej, jak rozumiem.
Dokładnie tak. Mamy przygotowania do koncertu studenckiego realizowanego przez studentów. Tutaj nasi studenci zdobywają praktyki. Jesteśmy już znani na rynku, myślę, że nawet ogólnopolskim, z realizacji kabaretów. Wydaliśmy ponad 10 płyt, ostatnia Ani Mru-Mru.
Cała instytucja to 50 lat historii, ale od niedawna ze wsparciem Unii.
Akademickie Centrum Kultury działa od 3 lat. Po uruchomieniu inkubatora medialno-artystycznego mamy tą możliwość wejścia.
Okej. No jesteśmy w trakcie pracy, proszę Państwa.
Przepraszam, mamy sygnał.
No to tu się zdarza w reżyserce, czyli Unia Europejska.
Unia Europejska dała nam tą możliwość, tak, wejścia w zupełnie nową przestrzeń, cała infrastruktura medialna, tak, która pozwala nam również właśnie w realizacji takich zamierzeń.
Inkubator. Tutaj wykluwają się nowe talenty, także ja i pan, panie operatorze i cała ekipa niedługo. Pa, pa. W Lublinie kończę dzisiejszą wycieczkę w ramach Europejskiej Majówki, ale Was zachęcam do odwiedzenia strony Dni Otwarte EU, na której znajdziecie informacje o tych i innych ciekawych projektach.